Hej, witajcie, tu Shinji.
Seversi!
I witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Shin Megami Tensei trzy Nocturne. Tym razem nie na ślepo.
We definitely love this game.
Tak! Tak, nie, ja wciąż pamiętam, czy ja na pewno pojechałem tam, gdzie chciałem, tak, pojechałem tam, gdzie chciałem.
Mhm.
Yy, tak jak cała seria, no ba nie cała, ale w dużej mierze seria była na ślepo, tak yy, tutaj nie mogę tego powiedzieć, bo wolałem sobie zrobić yy, próbne podejście. Pierwsze próbne podejście zakończyło się katastrofalną porażką i w tym momencie stwierdziłem, że Dante jest kompletnie bezużyteczny w tej sytuacji.
A to ty walczyłeś wtedy z Dantem?
No, przecież ty byłeś przy tym nawet!
No tak, ale...
Chodzi mi o tamto dawne, wczesne podejście. Pierwsze.
Mhm.
Próbne.
Mhm.
Więc jedno y, próbne podejście zakończyło się kompletną porażką i eh, wolę eh, nawet o tym nie pamiętać. E, drugie zrobiłem sobie po delikatnej poprawce dla drużyny.
Delikatnej.
Tak, delikatnej. Wywaliłem Dantego, wstawiłem Belzebuba i odrobinę się podlevelowałem.
Odrobinę.
No, odrobinę, no. Sam Belzebub na dziewięćdziesiątym piątym dopiero ewoluuje, więc eh.
Peruze bubu.
Mm, spróbowałem go sfuzjować tak, żeby mógł jednocześnie atakować, więc muszę mieć Pilsa. Dostał też Debilitate i Rakuka, że nic innego tutaj tak naprawdę nie jest ważne. Powiedz sobie szczerze, w walce z Lucyferem, do której właśnie się udajemy, o czym zresztą chyba nie zdążyłem wspomnieć, yy, potrzebne są jedynie buffy, debuffy, Pills,
Tak się zastanawiam, czemu nie masz na Belzebubie Fokusa?
seversi.
Mam.
Mam lepsze sposoby spędzania czasu niż siedzenie piętnaście godzin nad jedną cholerną fuzją.
<laughs> Ale to nie...
I ja nawet nie żartuję w tym momencie.
To nie jest odpowiedź na moje pytanie. Nie jest nawet pytanie na moją odpowiedź.
Nie miałem też zamiaru nadużywać cheatu, żeby wstukiwać sobie tutaj fokusa. Co oczywiście byłoby wykonalne, ale tak trochę dziwnie by się z tym, bym się z tym czuł.
Mówisz? Dziwnie byś się czuł, gdybyś sobie coś cheatował, prawda?
No ja nie wiem, o jakim Mega Manie Zero mówisz.
Nie wiem, o... no, no, nie wiem, ja w ogóle nie wiem, co ja wygaduję, nie?
No, hajs też się zgadza.
Tutaj idzie kasa za C S a.
Mniej więcej. Przelaj nam tak zawczasu. A, dobra, żarty żartami. Wszyscy są na dziewięćdziesiątym dziewiątym, cała reszta drużyny niezbyt się zmienia od tego, jak ich ostatnio widzieliśmy. No, główny bohater jest pod siłę, ma Fokusa, Flygugela, Pierce'a i to tyle z ważnych rzeczy tak naprawdę.
To Focus Peace Strike Google, proszę bardzo.
Słuchaj, to są jedyne trzy rzeczy, które są potrzebne głównym bohaterze. Względnie można sobie dorzucić jakieś buffy, jeżeli chcemy używać bohatera do buffowania, jeżeli nie, to można sobie to zupełnie odpuścić.
No.
Podchodzenie do walki z Lucyferem bez Masakadosa jest taki trochę Cóż, nie powiem, że się nie da, ale jest to trochę zbyt...
Samobójstwo.
Jest to trochę zbyt ryzykowne, żeby mi się chciało powtarzać walkę piętnaście razy, tylko dlatego, że o, spójrz, Prominence jednak nie trafiło. Jej. To do zobaczenia za chwilę, jak wrócę po tym, jak pokonam Kagutsuchi. Jej. Ech. Dobra, to z rzeczy, jeżeli chodzi o drużynę ważnych, to tyle. Stwierdziłem, że skoro i tak muszę pokonać Kagutsuchi, żeby dojść do Lucifera, to przy okazji to pokażę i się odrobinę na nim zemszczę. Mm, I nie wiem też, czy miałem okazję wspomnieć, ale w New Game Plus jest możliwość wbijania poziomów powyżej dziewięćdziesiątego dziewiątego. Wydaje mi się, że normalnie jest to zablokowane. Głowy w tej chwili nie dam.
Okej.
I maksym...
Po raz kolejny.
I maksymalnie dwieście pięćdziesiąty piąty. To chciałem jeszcze dodać.
Mhm. Po raz kolejny wjeżdżamy na szczyt wieży Kagutsuchi. Razem po to, aby uciąć sobie zgoła inną pogawędkę z tą latającą kulą disco.
Shiny Disco Ball! I mam wrażenie, że jest trochę płynniejszy ostatnio raz, kiedy tu byłem.
A nie wiem. Jak dla mnie... Poczekaj, zanim, zanim zaczniemy mówić, jak dla mnie Kagutsuchi powinien oprócz Vast Light i Infinite Light mieć jeszcze atak Strobolite?
Mhm, jasne, jasne.
No i jeszcze dodatkowy taki super atak Light. <laughs>
Tak, jeszcze najlepiej atak, który e, odwołuje demony. Drop the Race.
Doktor Light.
O Boże! To on wypełnia nasze mroczne dusze.
<laughs> Światłem, tak.
Ano.
Nieskończonym.
Ano.
Minus Infinity Light.
Jak to możliwe, że ty jesteś tym, który stoi przede mną? Czemu ty zostałeś wybrany? Bo.
Bo mogę.
Mniej więcej. Powstałem, aby y, dokonać stworzenia nowego świata. I ci, którzy mają swoje reasons, przybyli tu, aby sprawić, aby ich marzenia stały się rzeczywistością.
Ale może w tym kontekście być jakieś lepsze tłumaczenie reason niż powód?
O, pff. Właśnie tak się czasami zastanawiałem i ciężko mi cokolwiek wymyśleć.
Dlaczego, dlaczego akurat reason?
Posta- postanowienie?
Hmm.
Coś, coś takiego.
Mo- postanowienie jeszcze nawet jakoś ujdzie chyba.
Pas, pas, pasuje do kontekstu nawet.
Wola. To jest już a bit, little bit far-fetched.
No ale...
To byłoby cie- to była w ogóle ciekawa gra dla tłumaczenia dla polskich tłumaczy i pewnie byłoby wszystko spieprzone.
A, powiedzmy sobie szczerze, jest dużo polskich tłumaczeń, które e, są złe, ale nie mówię, że wszystkie, tak żeby nie było teraz na mnie bluzgów, że o, są dobre polskie tłumaczenia, nie znasz się. Są dobre polskie tłumaczenia i się z tym nie kryję.
Zamiast Amaterasu <laughs> będzie bogini dnia.
Tak.
Dajcie, naprawdę, dajcie od P F-owi tłumaczyć Shin Megami Tensei. Nic już nie będzie takie samo.
Proszę, nie.
Pewnie Freikugel też by się jakoś inaczej nazywał.
Podejrzewam, że jako, że to jest wzięte prosto z niemieckiego, to też by zostało dosłownie przetłumaczone.
K R.
Jed...
Wydarzyła się koncepcja.
Mniej więcej. Jednakże ich marzenia zostały zniszczone. I możliwość nowego świata została kompletnie zmiażdżona. Ręką demona. Ciekawe którego? Przekonany przez upadłego anioła zniszczyłeś ziarna stworzenia, zabraniając reinkarnacji nowego świata. Z zimnym sercem demona odrzuciłeś możliwość ewolucji. Odrzucając swoją ludzkość, stałeś się ży- żyjącym uosobieniem. Bane? A. Przekleństwa? Co? Cokolwiek.
Coś pewnie w tym stylu. Zaraz sobie przypomnę.
Odejdź, przeklęty, przypomnisz. Nigdy nie wybaczę ci doprowadzenia do śmierci tego świata. Moje światło, palące gniewem, wymaże cię z istnienia. Op.
Bane jako nieszczęście może być tragedia.
Hmm. Tak swoją drogą nie wiem, wspominałem, ale Belzebub ma któregoś Mighta, tylko nie pamiętam w tej chwili którego.
Bright Might.
Chyba Bright Might.
Bright Might, na pewno, bo widziałem.
Więc... Więc w pewnym stopniu na pewno się przyda. Dobra, teraz pytanie, w jakiej kolejności chcę rzucać buffy debuffy? A, Debilitate.
Debilitate, debilitate, debilitate.
Wiesz, najlepsze jest to, że u mnie każdy ma Debilitate tak naprawdę. Chyba.
Oprócz głównego bohatera.
A, a przynajmniej ee, dwóch członków? Nie, wszyscy oprócz e, głównego bohatera. A nie wiem, czy da się Debilitate rzucić z jakiejś magatamy.
Już zawsze możesz, zawsze możesz spa- nie można. Zawsze możesz spasować i rzucić trzy cztery debilitate w jednej turze.
E, pamiętaj, że nie rzucam czterech nigdy. No ja tak już mo-
Tutaj akurat chyba nie ma, nie ma zagrożenia tej ee, dekadzie dekundy.
Pamiętaj, że buffy, buffy debuffy przychodzą na drugą fazę, a tam już jest.
A. Nie wiem, ja zawsze słyszałem po cztery i nigdy mi ich nie kasował tak naprawdę.
Dobra.
Nie miał czasu.
Dobra. To będzie tak, dwie Rakukadże, trzecia Tarukadża.
Z Lucyferem chyba nieważne ile rzucisz, to on i tak będzie ci spamił w tym momencie.
E, w moim próbnym podejściu nie zrobił tego ani razu, więc liczę, że może tym razem zrobi to samo.
De, de... Już w moim pierwszym podejściu walczyłem z Lucyferem godzinę z kawałkiem, dlatego że musiałem się ciągle bawić de- i jego debuffić.
Ale czekaj, wrzuciłem trzy Debilitate, trzy Tarukadże i trzy Rakukadże, tak?
Mhm.
Okej, to ja zaraz wracam.
<laughs>
Nie no, tak żeby nie było, ja tutaj zostałem, ale po prostu... Wiadomo, mógłbym to zrobić bar- bardziej kulturalnie i w ogóle, ale... Zrobienie czegokolwiek innego niż atak mi się w tej chwili zwyczajnie nie opłaca.
Focus Pierce Freikugel, tfu, Focus Freikugel? Byłoby szybciej po prostu.
Ale to też jest jakaś opcja. W sumie nie wiem, czy... Bo zawsze mogę robić pass, atak, pass, focus. Pass, atak, pass, Freikugel, teoretycznie.
No.
Zwłaszcza, że wtedy metatron atakuje? Hmm. Nie, czekaj, w tej chwili to nawet mi się nie opłaca. Cześć.
Bright Might.
Ale teraz z drugiej strony. Hey, look! Laser beams. Doskonałe krytyki, milordzie. Krytyki.
O!
Dobra, teraz to już są krytyki, tak... Znaczy są pół, pół tury tak trzech, więc nawet pasować mi się nie opłaca. W pierwszej fazie nie muszę się przejmować raczej tym, że Vaslight mnie zabije, więc... Leczyć się zacznę. No dobra, teraz. <laughs>
No dobra, teraz.
Ale... Bo... W sumie czemu ja to zrobiłem?
To było speed.
I mean, no dlatego mógłbym tak naprawdę przez pierwszą część walki przeraszować i zbyt wiele bym yy, nie przegapił. Up.
Freikugel nawet bez krytyków zadaje niesamowite obrażenia. No w końcu to Freikugel.
No no. Up. Shiny Disco Polo uciekł. Tak, Disco Polo. Od razu. No dobra. To teraz wracamy do... A, dobra, sobie.
Do bycia poważnym.
No no. Znaczy poważnym, no. Po prostu tutaj już bardziej trochę muszę uważać, bo można strasznie łatwo zderpić.
Domyślam się. W końcu to final boss, czymś musi zaskakiwać.
Ale to nie jest do końca tak, że on zaskakuje, bo już doskonale widzieliśmy jego ataki. Dlatego teraz będzie wszystko tak.
I am the table.
Swoją drogą, to, że akurat mam Bright Might, to jest czysty przypadek, tak żeby nie było.
Kagutsuchi, I am the table.
To nie było zaplanowane na zasadzie, że wezmę sobie Bright Mighta, żeby szybciej mi Kagutsuchi szło. Po prostu za którymś tam razem.
Z fuzji ci się wziął ten... Tak? Przyplątał.
No, no tak, bo ten... Gili Mekala, która ma Pierce'a, ma Kagu... Tak, ma Kagutsuchi. Jezu, Shinji, ogarnij się. Gili Mekala, która ma Pierce'a, ma też oba Mighty, więc coś musiało przejść.
A to cholerstwo niestety wciąż boli jak stado dzikich yy, skurwysynów.
<laughs> Bawołów!
Buffalo, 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 buffalo.
Nienawidzę, nienawidzę.
Prejur.
Copyright claim.
No cóż. Copyright to rzecz nieprzyjemna.
Dziwię, że jeszcze mi nie zablokowali tego ostatniego odcinka z Boshiego, bo tam przecież na końcu sam jest kawałeczek. Don't Lose Your Way.
Ale normalnej muzyki, czy?
No tak, normalnej muzyki. Co prawda kawałeczek taki tyci.
Czy ja chcę, czy ja chcę ryzykować? Jasne, że chcę. A mi ostatnio zdało się ze Starkiem. Więc i tym razem nie powinno być gorzej. Infinite Light. A tu nagle jakiś losowy krytyk. I z tym, że czary nie mogą krytnąć.
siedemset jeden.
Z drugiej strony chciałbym się też uleczyć.
Rejur. Masz meditation?
E, tak, mam, ale po co mi?
E, mana regen.
Na Lucifera i tak nie działa faktycznie, więc...
No tak. Musiałbyś mieć Pierce'a.
E, bez ma...
Meditation musiałoby być atakiem fizycznym.
No właśnie. A, czy spam atakiem mi wystarczy w tej chwili? To jest pytanie. Nie trzeba nawet spamować, no well.